Siemanko, moi drodzy, a o dzisiaj, dzisiaj będę robiła tier listę wszystkich zadymiarzy z Brawl Stars. Przed startem tego odcinka zapraszam Was do lajkowania i do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli lubicie filmy o tematyce Brawl Starsa. A teraz tutaj sobie przechodzimy z dalszym, moi drodzy, oce-, ocenianiem i robieniem tej całej tier listy. Tutaj mamy A, czyli A ogólnie, ogólnie to jest tak zrobione, że w takim po prostu amerykańskim, moi drodzy, stylu są te po prostu oceny. A, A to jest szóstka, B to jest piątka, C to jest czwórka, D, D to jest trójka, a F to jest jedynka po prostu. No to teraz tutaj akurat Amber. No i Amber tutaj sobie ocenię ją na piąteczkę, tutaj sobie Amber ją dajemy. I tak dalej, i tak dalej. Teraz sobie lecimy tak. Teraz sobie klikam tutaj. Wprowadź tekst. Teraz jeszcze akurat teraz tutaj sobie piszę tak. Meg. Teraz tutaj sobie jeszcze akurat biorę tutaj tą Meg. I Meg to moim zdaniem, no i Meg to taka, że raczej czwórka, bo to bez mecha to nic ona tutaj, nic tutaj tak. Poważnie ta Meg bez mek, mecha, B, bez tej swojej formy mecha, to ona nic tutaj raczej akurat nie zrobi. To ja tyle tutaj na przykład już akurat wiem. Teraz na moim zdaniem na Surge i na Surge'a to raczej nie ma słabej mapy, więc ja tutaj sobie wpisuję Surge. Czekajcie. Tutaj popełniłam taki jeden drobny błąd. Ops. No i tutaj teraz sobie go zatwierdzamy. No i Surge'a. I Surge'a to ja tutaj go daję akurat go na szóstkę. Ogólnie pomysł na odcinek to podsunął mi o taki jeden widz, którego pokażę, że pod koniec w sumie w zasadzie odcinka. No, którego pokażę na koniec akurat odcinka, więc się zostańcie, moi drodzy, do końca. Jeśli chcecie po prostu się wiedzieć, Co to był za widz? Moim zdaniem to jednak Chester. Chester to tutaj też na tak taką piąteczkę. Sobie tutaj go daję. Lecimy teraz tutaj sobie akurat dalej. Cordelius. Teraz sobie troszeczkę wpisuję. Kor, kor, Cordelius. No i że Cordelius. No i tutaj teraz akurat. Poczekajcie. Ja to źle akurat zrobiłam. Tutaj coś jest. Cordel. Cordel. Jus, Opsa i Cordeliusa to ja tutaj go biorę. Go na tak tęką piąteczkę tutaj akurat, moi drodzy. Tutaj tak, tak się prezentuje nasza, nasza playlista. Nasza po prostu trial, playlista taka nasza. Ona tak tutaj akurat się prezentuje. No to sobie tutaj sobie już lecimy z kolejnym, moi drodzy, zadymiarzem. Teraz tutaj mamy akurat Kita, Kita. Ja tutaj szczerze mówiąc na Kita, to jego daję go akurat go na czwórkę. Na czwórkę go sobie tutaj akurat go daję. Dobra. Dobra, tylko ta jeszcze akurat zostanie. Zostaje jeszcze tutaj nam tak. Dy, dy, Rako. Jak ja to piszę? Drako. No, i Draco jest tam tutaj po prostu hiperką. To on ode mnie, to on ode mnie otrzymał tutaj jednak szóstka. Bo za tą hiperką to robi całkiem niezły pogrom. No i Kenji. Kenji, ja który tutaj akurat myślałam, że będzie on też, że będzie on miał akurat tą szóstkę, ale jednak, ale tutaj jednak akurat na Kenjiego daję to akurat piątkę, bo czegoś mi w nim akurat brakuje. No i teraz tutaj sobie przechodzimy do Case. No i Case to ja oceniam.
I Case to ja wam zaraz, moi drodzy, powiem. O co z nią, moim z nią zdaniem, moi drodzy, tutaj teraz akurat chodzi z Case. Z ogólnie Case to ona, że dostała, że jakiegoś po prostu nerfa, dlatego to ja tutaj ją dam na, na to ogólnie takie po prostu miejsce czwarte.
Nie przeszkadzaj sobie, rób sobie swoje.
Mhm. Do, do zobaczenia. Tym uroczym akcentem się z wami żegnam. Do zobaczenia i papatki.